Cześć, witajcie, z tej strony Daniel, jesteśmy na kanale SpyOptica. Kilka odcinków wcześniej mowa była o modelu PVS-7. W tym odcinku przyjrzymy się również modelowi z legendarnej konstrukcji PVS, ale tym razem numerem 14. Serdecznie zapraszam na krótką prezentację. Zanim jednak przejdziemy do opisu konkretnego modelu, słów kilka o samej marce AGM Global Vision. Są to ludzie, którzy od wielu, wielu lat funkcjonują w branży optoelektronicznej. No i AGM to jest ich kolejny twór. Firma działa dosyć prężnie w Stanach, tam zaopatruje nie tylko użytkowników cywilnych, ale również służby mundurowe w sprzęt bardzo wysokiej jakości, zarówno jeśli chodzi o noktowizję, jak i termowizję. PVS-14 to monokular noktowizyjny w technologii analogowej z legendarnej konstrukcji PVS, lekkie i wielofunkcyjne urządzenie noktowizyjne, które wielokrotnie udowodniło swoją skuteczność w warunkach bojowych. Warto podkreślić, że sama konstrukcja PVS-14 jako monokularu została pierwotnie opracowana na zlecenie Sił Zbrojnych Stanów Zjednoczonych, aby umożliwić prowadzenie operacji w nocy. Od tego momentu ewoluowała na wielu płaszczyznach, natomiast sama konstrukcja PVS jest kultowa pod wieloma aspektami. Zdecydowanie najważniejszym atutem modelu PVS-14 to poza samą konstrukcją, która jest kultowa i która jest może nie niezniszczalna, ale jest naprawdę niesamowicie solidna, to uniwersalność samego urządzenia i charakter, w jaki można go zastosować, ponieważ samo urządzenie jest kompatybilne z różnymi akcesoriami, co pozwala na montaż na hełmach, na głowie, na broniach lub nawet na integrację z dziennymi celownikami optycznymi, co czyni PVS-14 wyjątkowo wszechstronnym narzędziem do operacji taktycznych. Dodatkowo noktowizory wyposażono w funkcję Bright Light Cut Off i Automatic Shut Off System, czyli po prostu pełną ochronę przed uszkodzeniem w kontakcie z wiązką silnego światła. AGM oferuje model PVS-14 w dwóch opcjach, jeśli chodzi o generację. Jest to generacja 2+ i generacja trzecia. Poza tymi generacjami znajdują się również swoistego rodzaju serie w ramach generacji i tych serii jest sporo. Generalnie zasada jest prosta i to, co wyróżnia te modele w ramach konkretnej generacji, to przede wszystkim zastosowane technologie czy funkcje, takie jak na przykład autobramkowanie, kolorystyka obrazu, czy ma być biały fosfor, czy ma być klasyczny obraz zielonkawy, a także rozdzielczość samego przetwornika, która będzie w tych liniach na milimetr zmienna. Domyślnie konstrukcja PVS-14 wyposażona jest w obiektyw ze stałym, jednokrotnym powiększeniem obrazu. Jest to obiektyw o średnicy 27 mm i świetle bazowym f1.2. Natomiast tę konstrukcję można, nazwijmy to, stuningować o dodatkowe obiektywy. Jest to obiektyw z trzykrotnym i pięciokrotnym stałym przybliżeniem obrazu. Sama zmiana obiektywów w tej konstrukcji jest bardzo prosta i praktycznie zajmuje, nie wiem, dosłownie parę minut. Kąt widzenia w modelu PVS-14 to 40 stopni. Swojego czasu były również modele, które miały kąt widzenia 51 stopni, były rewelacyjne, jeśli chodzi o rozpoznanie terenowe.
Natomiast klasyczna konstrukcja to jest około 40 stopni. Przekłada się to na głębię ostrości, która tutaj w tym modelu jest od 25 cm do nieskończoności, natomiast regulacja dioptrii jest na poziomie od minus 6 do plus 2. Same gabaryty urządzenia są również niewielkie. Tutaj mówimy o łącznych wymiarach 114 na 63 na 69 mm, czyli tak jak sami zauważacie, zarówno waga, jak i wymiary są naprawdę, naprawdę świetne pod kątem ergonomii pracy w terenie. Model PVS-14 jest kosmicznie lekki. Mówimy bowiem o łącznej wadze na poziomie ponad 12 uncji, czyli około 350 gramów. Wyposażony jest w ręczną regulację wzmocnienia, automatyczne włączanie przy zbyt jasnym świetle, czyli ta opcja znana z poprzednich konstrukcji PVS, oraz wbudowany iluminator podczerwieni krótkiego zasięgu. Zasilanie jedną sztuką baterii alkalicznej AA zapewnia do 40 godzin pracy w temperaturze około 20 stopni. Oczywiście te parametry ulegają zmianie, kiedy urządzenie pracuje w temperaturach skrajnych bądź włączony jest oświetlacz podczerwieni. W zestawie z konstrukcją PVS-14, poza oczywiście jednostką bazową, znajduje się montaż nagłowny, jest specjalna osłona na oczy, czyli te muszle oczne zdejmowane, adapter do montażu na hełm, na głowę, miękki futerał transportowy, filtr dzienny, ochrona przeciwmgielna, pasek na ramię, chusteczka do czyszczenia optyki, osłona ochronna na obiektyw, a także instrukcja obsługi wraz z kartą gwarancyjną. Oczywiście jedna sztuka baterii również jest na wyposażeniu. Z akcesoriów opcjonalnych dla tego zestawu to oczywiście zewnętrzny oświetlacz dalekiego zasięgu 850, Hughes 850. 850 to oczywiście nanometry, tak? Chodzi o pasmo. Dodatkowo obiektywy zewnętrzne, czyli 3- i 5-krotne przybliżenie obrazu, do tego systemy montażowe na hełmy, na różne hełmy, także dedykowana walizka transportowa. Wszechstronność tego urządzenia sprawia, że jest ono w stanie działać w różnych scenariuszach militarnych. No na przykład w nocnych operacjach taktycznych, we wsparciu strzeleckim, ponieważ monokular może być montowany na hełmie bojowym lub bezpośrednio na broni w połączeniu z dziennymi celownikami, także umożliwia w ten sposób celowanie w warunkach ograniczonej widoczności. PVS sprawdzi się również świetnie w scenariuszu walki w terenie zabudowanym, w terenie miejskim, ponieważ pozwala na precyzyjne poruszanie się w ciemnych, zamkniętych przestrzeniach. Będzie służył też świetnie jako wsparcie ratownicze w sytuacjach kryzysowych, takich jak ratowanie zakładników lub ewakuacja rannych. Czternastka zapewnia lepszą widoczność w słabo oświetlonych strefach. Możecie się zastanawiać, do czego służą te dodatkowe nakładki na obiektywy w postaci na przykład osłony przeciwmgielnej. Przy pogorszeniu pogody, zmianach temperatury lub wysokiej wilgotności zaleca się, aby wcześniej założyć osłony przeciwmgielne na obiektyw, aby zmniejszyć ryzyko zaparowania soczewek. Konstrukcja noktowizora jest prosta jak budowa cepa. Od strony oka znajduje się regulacja dioptrii, a także zdejmowalna muszla oczna. Mamy też specjalny włącznik i wyłącznik, również włącznik i wyłącznik IR, ale też samego sprzętu. Dodatkowo z przodu oczywiście jest obiektyw zdejmowalny, wymienny na 3- i 5-krotne stałe przybliżenie optyczne. Mamy opcję regulacji ostrości tego obiektywu, mamy wejście na jedną sztukę baterii AA, mamy opcję ręcznej regulacji wzmocnienia, czyli manual gain control, to jest super sprawa w tym modelu. Mamy wbudowany, zintegrowany z urządzeniem oświetlacz IR, czujnik światła, który odpowiada za odcięcie zasilania w przypadku kontaktu ze mocnym źródłem sztucznego światła. Mamy również specjalne wyloty na zamontowanie montaży do zewnętrznych akcesoriów, typu na przykład montaże na hełm, montaże na głowne czy zewnętrzne oświetlacze podczerwieni. Odsyłam Was również w tym momencie do naszego firmowego bloga, na którym pojawił się artykuł pod tytułem Czym różnią się od siebie noktowizory AGM serii Wolf i PVS. Linka do tego artykułu znajdziecie w bio tego filmu. Wielkie dzięki. Jeszcze małe ogłoszenie parafialne. Pamiętajcie, że we Wrocławiu mieści się nasz serwis noktowizorów. Mamy ludzi, specjalistów, którzy wiedzą, jak naprawiać noktowizory nie tylko cyfrowe, ale również analogowe. Jeśli macie jakikolwiek problem, brakuje Wam jakiejś części, czy Wasz sprzęt przestał działać, a już jest poza gwarancją, śmiało kontaktujcie się z nami. W tym momencie wyświetli Wam się infolinia oraz mail do kontaktu z naszymi serwisantami. Dzięki, to już wszystko w tym odcinku. Zapraszam Was na kolejne testy, kolejne prezentacje. Wracamy niebawem po krótkiej przerwie. Wielkie dzięki, trzymajcie się, do zobaczenia, do usłyszenia, hej!
Na dziś wielkie dzięki. Widzimy się w kolejnych recenzjach, w kolejnych testach, w kolejnych porównaniach. Mam nadzieję, że w nowym roku rozpoczniemy nowe cykle sprzętów outdoorowych, przyjrzymy się nowym seriom fotopułapek. Myślę, że będzie ciekawie. Dzięki wielkie, trzymajcie się, cześć, czołem!